Nie wierzyłem nikomu.
Był pan kelnerem.
To jest taki society.
No ja widzę, jeżeli generał Anders z żoną przychodził.
My father had two dreams. One was a dream that the Polish soldier should be known for his bravery all over the world.
Walczyliśmy o szczęście narodu polskiego, o wolność.
They were heroes.
For us, May nineteen forty-five was the next stage of enslavement.
Za mną stale szpiecy chodzili.
Byłem jako uchodźca polityczny.
Pisałem do rodziców, że chcę wracać do Polski.
Śmietanka naszej emigracji.
Ktoś mnie chciał zakatrupić.
Nie mogłem do Polski jechać. Tam na mnie wyrok śmierci był.
Mamy swój honor i uznanie w świecie.
Ten pierwszy krzyż za odwagę.
O honor, o ojczyznę, z Bogiem.
Żeby Polska zawsze była Polską.